Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Katarzyna Laskowska, jestem dyplomowanym refleksologiem rąk, stóp, twarzy i głowy, jestem fizjoterapeutą, smoothie coachem i zajmuję się aromaterapią w oparciu o olejki firmy doTERRA. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o zestawie olejków, mieszanek olejków dedykowanych naszym dzieciom. Moje dzieci uwielbiają te olejki, znakomicie wiedzą, który olejek w jakiej sytuacji mogą zastosować, również wtedy, kiedy mnie nie ma blisko, a one potrzebują wsparcia. Są one bardzo bezpieczne, ponieważ są w takim stężeniu, aby mogły być wykorzystywane właśnie i stosowane bezpośrednio na skórę dzieci. Są to olejki stosowane zewnętrznie, mogą być stosowane również w postaci aromaterapii i tutaj pod kątem zapachu wpływać również na emocje dzieci. Spośród mieszanek, które tutaj występują, jest mieszanka CALMER. Jest to mieszanka, która bardzo fajnie wycisza, uspokaja organizm, pozwala, aby sen, który ma przyjść, był wydajny i aby nasze dzieci po przeżytych dniach, po przeżytych przygodach podczas całego dnia mogły spokojnie odprężyć się i zasnąć. W skład tej mieszanki wchodzi ylang ylang, lawenda, figowiec i rumianek rzymski. Wszystkie te olejki są w, we frakcjonowanym oleju kokosowym. Możemy je nakładać na wewnętrzną stronę nadgarstków, na kark, również na stopy. Kolejną mieszanką jest mieszanka Thinker. Jest to um, mieszanka, która pozwala nam i dzieciom naszym, my również możemy ich używać, one bardzo ładnie pachną, pozwala się bardziej skupić, więc również sprostać wydarzeniom, które przed naszymi dziećmi stawia każdy dzień i tak naprawdę każda chwila, każde doświadczenie, które przeżywają, więc jest również dużo łatwiej im podejmować wyzwania. I w skład tej mieszanki wchodzi Vetiver, klementynka, tutaj jest również peppermint, czyli mięta pieprzowa i rozmaryn. I one właśnie pozwalają się skupić, ale także podnoszą bardzo fajnie nastrój. Kolejną mieszanką jest mieszanka Brave i ta mieszanka pozwala również, tak naprawdę wspomaga organizmy naszych najmłodszych pociech, aby z większą odwagą podejmowali nowe wyzwania, ale również w takich trudnych dla nich często sytuacjach potrafili się odnaleźć. W skład tej mieszanki wchodzi dzika pomarańcza, amyris, kora cynamonowa i ekstrakt, ekstrakt z kwiatów osmantusa. I one właśnie, tak jak mówiłam, dodają takiej siły i odwagi, ale również podnoszą bardzo pozytywnie nastrój. Kolejną mieszanką jest mieszanka Stronger. My wykorzystujemy ją bardzo często w sytuacji, kiedy zaczynają się pojawiać pierwsze objawy jakiegoś przeziębienia czy osłabienia odporności.
W skład tej mieszanki wchodzi drzewo cedrowe, licji, frankincense i róża, czyli wszystkie takie olejki, które bardzo mocno wpływają na metabolizm komórek, oczyszczają organizm, ale także podnoszą odporność. Kadzidło działa również przeciwzapalnie, pozwala wyciszyć się organizmowi, podobnie jak róża, która podnosi tutaj nastrój i bardzo pozytywnie wpływa na organizm. Kolejną mieszanką, która na pewno przyda się w trakcie wakacyjnych przygód, jest Rescue. Jest to mieszanka, która może być aplikowana na jakieś stłuczenia, siniaki, przeciążone mięśnie po długotrwałych wędrówkach, jeździe, jeździe na rowerze, biegach, więc to też jest świetna mieszanka, która również przy bólach wzrostowych może być wykorzystywana u naszych dzieci. I w skład tej mieszanki wchodzi lawenda, spearmint, copaiba i zantoksylum. Więc też możemy ją nakładać bezpośrednio na bolące stawy, miejsca właśnie obolałe, ale także na skronie, żeby tutaj też w bardzo taki pozytywny sposób wpłynąć na organizm. I kolejna mieszanka to jest mieszanka Steady. Jest to mieszanka równoważąca, taka, która pozwala wyciszyć, również uspokoić, zrelaksować w sytuacjach, kiedy nasze dzieci, którymi nasze dzieci są mocno poruszone, kiedy wydarzyło się dla nich coś bardzo ważnego, z czym trudno jest czasami sobie im samemu, samym poradzić, więc to też jest takie wsparcie również tutaj pod kątem emocjonalnym i w skład tej mieszanki wchodzi amyris, balsam frey, kolendra i magnolia, więc moje dzieci z tych mieszanek korzystają, bardzo lubią je stosować. Ja jestem pewna, że są to mieszanki bezpieczne dla nich i stanowią doskonałe wsparcie, więc jeżeli bylibyście zainteresowani, pod postem oczywiście strona, na której taką, taki zestaw e, możecie e, kupić. Rejestrując się na stronie e, doTERRY otrzymujecie dwadzieścia pięć procent zniżki na wszystkie produkty, które doTERRA e, proponuje. E, oczywiście niezastąpiony również na wakacjach TerraShield, więc też jest to mieszanka, która tutaj wykorzystywana może być przy przeciwdziałaniu wszelkim komarom, meszkom, ale przede wszystkim też kleszczom, żeby uchronić nasze dzieci. Występuje ona w postaci olejku, ale również w postaci takiego sprayu trzydziestomililitrowego, który możemy zastosować. Jest on bezpieczny nawet u małych dzieci, więc też polecam Wam tą naturalną mieszankę. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, zapraszam do kontaktu. Pod postem znajduje się link do strony, na której możecie te wszystkie olejki kupić. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam przyjemnego, radosnego dnia, a Waszym dzieciom wspaniałych, cudownych, bezpiecznych, przede wszystkim zdrowych wakacji. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.